Chcemy nawiązywać kontakt ze szkolnictwem średnim i ten kontakt będziemy nawiązywać jeszcze bardziej intensywnie niż do tej pory z takimi szkołami, które są zainteresowane czymś, co będzie przydatne, jeżeli chodzi o nabory na studia, ale też coś, co będzie nas budować, pomagać nam się rozwijać. I kierunek architektura, który jest u nas w Politechnice od 12 lat, jest jednym z tych kierunków, które się rozwijają i budują swoją markę. Nasi absolwenci już dzisiaj na rynku pracy znajdują się bardzo dobrze, tworzą swoje własne biura i wierzę, że przy współpracy z Akademickim Liceum przy Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania będziemy mogli trochę wcześniej dotrzeć do tych naszych kandydatów, także będzie im łatwiej wpasować się w ten nasz tok kształcenia i będą lepszymi absolwentami. Zaczynamy może tak bardzo wyraźnie od współpracy z liceum, ale też będziemy współpracować z Wyższą Szkołą Informatyki i Zarządzania także w innych elementach funkcjonowania i szkoły, i nas jako Politechniki Rzeszowskiej.
Bardzo dziękuję, panie rektorze, bardzo dziękuję uczelni, Politechnice Rzeszowskiej. Na budownictwie również i na architekturze mamy naszych uczniów, te obecnie absolwentów, którzy znajdują bardzo dobre miejsca pracy i myślę, że ta wzajemna współpraca będzie nam wszystkim bardzo dobrze służyła, będzie nas wspólnie rozwijała i myślę, że zapewni naszej młodzieży lepszą przyszłość. Także bardzo dziękuję za wsparcie szkolnictwa średniego.